Przeciwstawić. Przecież Altiero Spinelli, taki eurokomuch założyciel, którego notabene manifest z Ventotene przywołuje pani von der Leyen w swojej mowie tronowej na otwarcie aktualnej kadencji. On wyraźnie wskazywał cele. Mają zniknąć narody, ma zniknąć własność prywatna. No i wszystkie polityki Unii Europejskiej do tego realnie zmierzają. Ja się temu przeciwstawiam i właśnie dlatego, że mogę obserwować te działania z bliska, od paru kwartałów z woli moich rodaków tam posłany jako polski poseł do Europarlamentu. Ja, szanowni państwo, nie propaguję złudzeń. Tam nie ma długoterminowo niczego do ugrania dla Polski. Pakt migracyjny trzeba odrzucić. Zielony Ład trzeba odrzucić. Trzeba się nie dać posłać na wojnę, bo pod pretekstem takich programów jak Tarcza Wschód, reklamowanych przez aktualny rząd, no pani redaktor, w praktyce będzie to oznaczało, że z polskich kieszeni zostanie doinwestowana niemiecka zbrojeniówka, która francuska ewentualnie, a na koniec oni dozbroją jeszcze banderowców już i tak uzbrojonych po zęby.
Francuska ewentualnie.
Ja tego nie chcę. Dlaczego? Nie wymyślę.